Cześć, siema, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Adrian z kanału Theory sześćdziesiąt siedem. No i dzisiaj pogadamy sobie troszkę o programie mojego dzieciństwa, mianowicie o programie pod tytułem Magia bez tajemnic. Zapraszam. No i może na początku przejdźmy troszkę do historii, bo ja ten program pamiętam bardzo dobrze, ale pewnie młodsze osoby chodzące aktualnie do gimnazjum albo jeszcze do podstawówki na pewno tego nie pamiętają, chyba że oglądali na YouTubie. W każdym razie Magia bez tajemnic to program, który powstał w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem dziewięćdziesiąt osiem bodajże. No i tam był sobie taki pan, pan magik, którego nazwano magikiem w masce. Ten program chyba miał cztery odcinki. Znaczy, mm, było coś takiego, że ten program zawierał serię i tam była pierwsza seria, taka oryginalna, chyba składająca się właśnie z czterech odcinków. Właśnie t-, zrobiłem sobie taki króciutki research i tam znalazłem cztery odcinki, ale ja pamiętam jeszcze, że było kilka odcinków specjalnych. Y, Było kilka odcinków specjalnych. W tych odcinkach specjalnych był magik w masce właśnie ten sam, a w innym odcinku specjalnym, w którym były ujawnione sztuczki między innymi Davida Blaine'a, y, no to był troszkę inny magik, jednak on nie podał swojej tożsamości. Ale zanim podam tożsamość magika w masce, to powiem, o co chodziło w tym programie. Jak sama nazwa wskazuje, Magia bez tajemnic to program, który dotyczył magii i tajemnic. A właściwie braku tajemnic, bo mamy tam wyraz bez. Czyli był sobie magik w masce, który zdradzał efekty, mm, które w tamtym czasie były efektami bardzo cenionymi. Było to na przykład pojawienie słona, słonia, albo zniknięcie słonia, albo zniknięcie czegoś innego, albo zakopanie żywcem, przepiłowanie kobiety na pół, yy, albo wkładanie mieczy do takiego pudła, w którym była osoba i ta osoba w ogóle nie krwawiła później. No, strasznie dużo było takiej iluzji scenicznej na wysokim poziomie. No a magik w masce to wszystko zdradzał. Wyglądało to w ten sposób, że na początku iluzja była pokazywana, a później była ona tłumaczona. Pamiętam, że gospodarzem programu był Mitch Pileggi, strasznie fajny, strasznie fajny pan, który prowadził to w sposób dość mistyczny i na początku on zawsze mówił, że nie możemy podać tożsamości magika, bo sami jej nie znamy. Znajdujemy się w fab-, w opuszczonej fabryce, w której to, y, ten, w której to wyjawimy sekrety największych iluzji. I tam chyba w ostatnim odcinku mówił, że już, y, całe to stowarzyszenie amerykańskich, y, magików nienawidzi tego programu i chce ten program całkiem zdjąć z anteny, a to chyba emitowała w Ameryce stacja Fox. No i ten program nie został zdjęty, został wyświetlony właśnie do końca.
I już tam krew zalewała tych magików, no i w ostatnim odcinku ten magik w masce zdradził swoją tożsamość. I był to Val Valentino. Strasznie ładny pseudonim Val Valentino. Już muszę sobie tutaj zobaczyć. Val Valentino, amerykański iluzjonista, który zyskał sławę dzięki programowi telewizyjnemu Magia bez tajemnic. O, aktualnie ma pięćdziesiąt dziewięć lat. No. Yy, możecie to wygooglować sobie Val Valentino. Wszędzie V zamiast W. No. Dlaczego postanowiłem nagrać odcinek właśnie o tym programie? Postanowiłem nagrać yy, coś takiego, bo ten program tak jakby łączy się z tematem, o którym mówiłem w poprzednim vlogu, yy, czyli łączy się z tematem tych tutoriali, zdradzania sztuczek. Zapytacie się, dlaczego Val Valentino zdradzał efekty, które były strasznie cenione i dlaczego tak jakby zabierał nie dość, że innym iluzjonistom yy, pracę, bo ludzie już niechętnie tak jakby chcieli chodzić. Znaczy nie wiem, czy niechętnie, zaraz o tym porozmawiamy, bo wam troszkę opowiem. Yy, w każdym razie zabierał innym iluzjonistom pracę, no i sobie, tak? Bo skoro zdradzał sztuczki, no to o co tu chodzi? Jego zawód, tak jakby policja wyjawiła swoje wszystkie sekrety, albo lekarz wyjawił, albo ksiądz spowiednik wyjawił, no nie może tego zrobić, tak? No to on wyjawił największe sekrety sztuczek. No i on argumentował to tym, że iluzja jest już, jest już trochę przestarzała. Dokładnie pamiętam, ale mówił też coś o tym, że wszystkie triki opierają się na mechanizmach wymyślonych już kilkadziesiąt, nawet kilkaset lat temu, yy, że to w ogóle nie ma sensu, iluzja nie cieszy się żadną popularnością, yy, znaczy cieszy się popularnością, ale znikomą. To były takie czasy rozpadu iluzji, według Magika w masce, według Valentino. Yy, no i mówił on także, że dzięki temu programowi więcej ludzi zainteresuje się z powrotem tematem iluzji, będzie więcej tych iluzjonistów wejdzie na rynek, no i więcej ludzi zacznie podłapywać tych iluzjonistów. No i poniekąd wydaje mi się, że to była prawda. Nie sprawdzałem statystyk, yy, czy w tym okresie emitowania tego programu yy, było zamawianych więcej występów iluzjonistycznych, bo nie mam dostępu do takich danych. A może gdzieś są takie dane, ale nie wiem, nie patrzyłem. Wydaje mi się, że to mogło zaciekawić. Na pewno zaciekawiło Polskę, bo w Polsce serial ten był emitowany przez stację Polsat. Gdzieś kiedyś, to było dwa trzy lata temu, czytałem, że ten Krajowy Klub Iluzjonistów z Polski, on chyba znajduje się w Łodzi, no to on tam napisał do Polsatu, żeby zdjęli ten program z anteny, żeby go już więcej nie puszczali, ale Polsat chyba i tak, no Polsat i tak go puszczał i Polsat puszczał go, że tak powiem, dość namiętnie. Czyli jak puścił go na przykład tak jak Kevina co święta, no ten program był puszczony na to w dwa tysiące, tam, nie wiem, piątym, szóstym strzelam, no i potem znowu był puszczony w dwa tysiące siódmym, dwa tysiące ósmym, no ale aktualnie już nie jest tak puszczany.
Kurczę, szkoda, bo chciałem sobie go obejrzeć. A oglądanie na YouTubie tego programu to nie to samo. Chyba że sobie podepnę laptopa do tego, do telewizora. Dobra, chyba to zrobię dzisiaj. Zobaczę. No, ale w każdym razie w tym programie chodziło o zdradzanie sztuczek. No i nie podobało się to wielu iluzjonistom, a mi to się nawet podobało. Z tego względu, że ten program też mnie zaciekawił i ten program przyczynił się do tego, że polubiłem iluzję bardziej, bo chciałem chłonąć jeszcze więcej tych sekretów, yy, umieć kolejne sztuczki, kolejne triki. Potrafiłem na przykład yy, robić takie sztuczki jak znikanie chusteczki. Tam było coś z ping-pongiem, że była żyłka i ten, i się tak znikało chusteczkę z ręki. Teraz to są specjalne rekwizyty, o których nie powiem, ale zapewne i tak wiecie. No, ale ten program właśnie wzbudził, rozbudził u mnie takie zainteresowanie tematem iluzji. No i ja przyznam szczerze, że bardzo dziękuję panu Valentino, że coś takiego stworzył, że postanowił aż tak bardzo narazić siebie, no i swoją karierę, no i w ogóle poważanie, respekt w tym całym światku magików. No ale to, co zrobił, było nawet dobre. Dobre z tego względu, że dużo ludzi na pewno się tym zainteresowało. Na pewno ja się zainteresowałem. Gdybym się tym nie zainteresował, to nie byłoby teraz tego kanału Theory sześćdziesiąt siedem. Pewnie dla wielu z Was to była dobra informacja, ale myślę, że jak jest ten kanał, to też nie jest tak źle. No dobrze, więc ja uważam, że to było dobre, a z drugiej strony to było złe. Bowiem wyjawił on strasznie dużo efektów, które do tej pory są wykonywane przez iluzjonistów, na przykład takich jak Maciej Pol, yy, takich jak, nie wiem, Grupa Metamorfozis. Nie, to oni coś innego już robią. Ale no wielu, wielu iluzjonistów wykonuje te same efekty ze skrzyniami, z przecinaniem kobiet na pół. Ja przyznam szczerze, że nienawidzę iluzji scenicznej. Strasznie nie lubię iluzji scenicznej. Jedyne, co lubię na scenie, to mentalizm. To już gdzieś wspominałem w innym vlogu chyba. Iluzja sceniczna jest dla mnie tak nudna, że, że nie wiem. To są dla mnie flaki z olejem. Jest wielu ludzi, któ-, któ-, którzy to lubią. Taki zwykły widz, który konsumuje temat iluzji, gdzieś jest, nie wiem, sobie na jakimś festynie, nagle widzi skrzynię, przecinanie kobiet na pół, to się cieszy. Ludzie lubią takie rzeczy. Ja natomiast nie lubię, bo ja w tym trochę siedzę, ja wolę close-up, ja wolę street magic, wolę kontakt face to face z widzem, yy, jeśli chodzi właśnie o iluzję.
Więc yy, moim zdaniem iluzje, które on zdradził, powinny być już w końcu zdradzone. Może nie w taki sposób, nie w taki głośny, komercyjny sposób, ale powinny być zdradzone. Także ogólnie podsumowując ten program, wydaje mi się, że był on potrzebny i w moim życiu dużo zmienił. Jest to moje subiektywne zdanie. W moim życiu dużo zmienił, no bo dzięki temu troszkę bardziej zacząłem tą iluzję konsumować, zacząłem się tym interesować, zacząłem kupować pierwsze książki, pierwsze D V D, zacząłem także występować, pamiętam, na swoich urodzinach, bo przyszli koledzy, no i chciałem tam pokazać sztuczki właśnie z tej magii bez tajemnic, a nie wszyscy to oglądali, to nie wiedzieli, jak się robi pewne triki, no i ja im to pokazałem, byli w szoku. Łoch, to był chyba pierwszy taki duży występ, chyba aż dla ile? Dla trzech kolegów? Wow. Matko, jakie brawa były. Jezu. Wow. No dobra, ale moim zdaniem Magia bez tajemnic była bardzo fajna. Ja lubiłem bardzo oglądać ten program. Nie wiem jak wy. Możecie napisać w komentarzu, ja chętnie z wami troszkę podyskutuję. Jeśli macie inne zdanie, czyli zdanie, które brzmiałoby w ten sposób, że Magia bez tajemnic była programem bezużytecznym, za dużo zdradziła i nie powinna być emitowana w Polsce, w Ameryce czy gdziekolwiek, to śmiało napiszcie, troszkę sobie podyskutujemy, yy, bo ja mam takie zdanie, a inne zdanie może mieć praktycznie każdy oglądający ten filmik. No bo nie dla każdego zdradzanie sztuczek jest takie na porządku dziennym, jest fair, jest dobre. Dla mnie też nie jest dobre, szczególnie, że są to triki ponadczasowe. No, iluzja przecinania kobiety na pół jest taka hardkorowa i nikt, kompletnie nikt nie miał pojęcia przed tym programem, jak się ją robi. Przecież jak to można zrobić? A nagle był ten program i wszyscy się pluli o to, że to zostało zdradzone. Także nie wiem, jeśli macie inne zdanie, to piszcie w komentarzach, ja chętnie z wami podyskutuję, bo czasem sobie fajnie tak pokonwersować, no i dojść w końcu do jakiegoś wspólnego rozwiązania, można powiedzieć nawet do sojuszu. A to by było na tyle w tym vlogu, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę, komentarz. No i jeśli nie subskrybujecie, to zasubskrybujcie mój kanał Theory sześćdziesiąt siedem. Rozwijcie także opis filmu, bo tam znajdziecie kilka fajnych linków. Chociażby do sklepu z ubraniami, całkiem niezły, do sklepu z ubraniami troszkę gorszymi, mam na myśli moje koszulki. Znajdziecie także link do mojego face'a w w w kropka facebook kropka com slash theory sześćdziesiąt siedem, bo tam daję jakieś wiadomości codziennie, co dwa dni, co trzy dni. Dodaję jakieś posty, w których piszę, jaki jest film, jaki film wejdzie, albo jakie mam pomysły, dodaję zdjęcia i jest super. Tam teraz jest chyba pięćset siedemdziesiąt lajków, trochę ponad pięćset siedemdziesiąt. Dokładnie pamiętam, bo te liczby ciągle się tak zmieniają i to się tak rotuje i nie wiadomo, jaka liczba jest taka końcowa. W ogóle na YouTube jest coś takiego, że Ja mam stan subskrypcji tam taki prawdziwy, w czasie rzeczywistym, a wy macie w ogóle inny stan subskrypcji, jeśli wejdziecie na mój kanał. I to też jest dziwne, ale dobra, o tym pogadamy sobie może innym razem. Tymczasem ja dziękuję wam bardzo serdecznie, no i do zobaczenia w kolejnych vlogach albo w kolejnych filmach. Zawsze w sobotę o dwudziestej, dlatego subskrybujcie, żebym wyskoczył wam w subboxie. Cześć!